Cześć kochani i czołem. Właśnie kolejną wyprawę w poszukiwaniu złota rozpocząłem. A jak płukać, to oczywiście w moim rodzinnym regionie. Słuchajcie, zapraszam Was na drugie Międzynarodowe Mistrzostwa Polski w płukaniu złota w rzece. Jest to jedyna impreza tego typu w Polsce, więc zobaczcie, co tu się dzieje.
Żeby miskę położyć. Trochę wolnego miejsca, żeby miskę położyć. To zobaczę.
Chodź sąsiad, pochwal się, co tam masz. <laughs> Pokaż kotku, co masz w środku. Jest złocina?
<laughs> A masz taki dokładny aparat?
Słuchajcie, jest złocina. Mam dokładny aparat, zaraz zrobię fotkę, to wam przybliżę może. Bo wiecie co, słońca nie ma, ale widać złocinki, zdecydowanie widać złocinki. O, teraz widać ładnie.
Jest.
Super. Słuchajcie, impreza rusza już w sobotę. W sobotę jest przewidziane kilka kategorii, w tym sołectwo, czyli kilka gmin będzie walczyło o tytuł. Oczywiście będą kategorie mężczyźni, kobiety, dzieci, wiele, wiele innych atrakcji dookoła. Ale co najważniejsze, będziemy płukać złoto, będziemy się świetnie bawić. Zapraszam Was wszystkich serdecznie do Wojcieszyna. Sobota, zaczynamy od samego rana.